Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Najemnik zaś i ten, który nie jest pasterzem, którego owce nie są własnością, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza, dlatego że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca, życie moje oddaję za owce. Mam także inne owce, które nie są z tej owczarni, i te muszę przyprowadzić i będą słuchać głosu mego, i nastanie jedna owczarnia i jeden pasterz. Dlatego miłuje mnie Ojciec, bo ja życie moje oddaję, aby je potem znów odzyskać. Nikt mi nie, go nie zabiera, lecz ja od siebie je oddaję. Mam moc je oddać i mam moc znów je odzyskać. Taki nakaz otrzymałem od mojego Ojca. Szczęść Boże. Zapraszam na krótką refleksję biblijną Ewangelia Jana, rozdział dziesiąty, od wersetu jedenastego do osiemnastego. Jest to czytanie Ewangelii na czwartą niedzielę wielkanocną, rok B. W tym fragmencie możemy wyróżnić dwie części, które rozpoczynają się tym samym stwierdzeniem w wersecie jedenastym i czternastym. Ja jestem dobrym pasterzem. Pierwsza część jest to porównanie między dobrym pasterzem, który daje swoje życie za owce, a najemnikami, którzy nie troszczą się o nie. Z kolei w drugiej części rozwinięty jest temat oddania własnego życia za owce, ale także jest mowa o relacji między pasterzem a owcami, relacja zażyłości, że owce znają swego pasterza, pasterz zna owce. I jak również Pan Jezus mówi, że musi przyprowadzić do owczarni inne owce, które jeszcze nie są w tej owczarni, po to, aby nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Jest to tylko fragment przemowy Pana Jezusa o dobrym pasterzu, ponieważ w kolejne trzy lata w roku liturgicznym w niedzielę czytamy poszczególne fragmenty z rozdziału dziesiątego z Ewangelii Jana. W kolejnym slajdzie zobaczymy po, tylko zestawienie tego fragmentu, który czytaliśmy w zeszłym roku, jak również ten w tą niedzielę. W tym fragmencie poprzedzającym idea dobrego pasterza wyrażona jest w następujący sposób w wersecie drugim. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Później pod koniec wersetu siódmego ja jestem bramą owiec i w wersecie dziewiątym ja jestem bramą. Z kolei najemnicy są określeni w wersecie pierwszym. Kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem.
Później werset ósmy. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami. I w wersecie dziesiątym. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i zniszczyć. Z kolei zażyłość między pasterzem a owcami wyrażona jest w następujący sposób w wersecie trzecim. Temu, kto otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu, woła on swoje owce po imieniu i przyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele, a owce postępują za nim, ponieważ głos jego znają. W tle przemowy Pana Jezusa o dobrym pasterzu możemy widzieć księ- tekst księgi proroka Ezekiela z rozdziału trzydziestego czwartego, gdzie mamy krytykę proroków Izraela, jak również zapowiedź dobrego pasterza. Czytamy, zacytuję tylko wybrane wersety. Pan skierował do mnie te słowa: Synu człowieczy, prorokuj o pasterzach Izraela, prorokuj i powiedz im pasterzom. Tak mówi Pan Bóg. Biada pasterzom Izraela, którzy sami siebie pasą. Czyż pasterze nie powinni paść owiec? Nakarmiliście się mlekiem, odzialiście się wełną, zabiliście tłuste zwierzęta, jednakże owiec nie paśliście. Słabej nie wzmacnialiście, o zdrowie chorej nie dbaliście, skaleczonej nie opatrywaliście. Zabłąkanej nie sprowadzaliście z powrotem, zagubionej nie oczekiwaliście, a z przemocą i okrucieństwem obchodziliście się z nimi. Rozproszyły się owce moje, bo nie miały pasterza i stały się żerem wszelkiego dzikiego zwierzęta. Tak mówi Pan Bóg. Oto jestem przeciw pasterzom. Z ich ręki zażądam moich owiec, położę kres ich pasterzowaniu, a pasterze nie będą paść samych siebie. Wyrwę moje owce z ich paszczy, nie będą już one słu- służyć im za żer. W kolejnej części jest zapowiedź dobrego pasterza, czyli że sam Pan Bóg będzie pasł swoje owce. Oto ja sam będę szukał moich owiec i będę miał o nie pieczę. Jak pasterz dokonuje przeglądu swojej trzody, wtedy gdy znajdzie się wśród rozproszonych owiec, tak ja dokonam przeglądu moich owiec i uwolnię ze wszystkich miejsc, dokąd się rozproszyły w dni ciemne i mroczne. Wyprowadzę je z pomiędzy narodów i zgromadzę je z krajów, sprowadzę je z powrotem do ich ziemi i paść je będę na górach izraelskich, w dolinach i we wszystkich zamieszkałych miejscach kraju. Na dobrym pastwisku będę je pasł, na wyżynach Izraela ma być ich pastwisko. Wtedy będą one leżały na dobrym pastwisku, na tłustym pastwisku paść się będą na górach izraelskich. Ja sam będę pasł moje owce i ja sam będę je układał na legowisko wyrocznia Pana. Zagubioną odszukam, zabłąkaną sprowadzę z powrotem, skaleczoną opatrzę, chorą umocnię, a tłustą i mocną będę ochraniał, będę pasł sprawiedliwie.
Z kolei jako aplikację dobrego pasterza te słowa wezwania, które cytuję teraz z listu świętego Pawła, możemy je właśnie w taki sposób odczytać. Najpierw z listu do Rzymian w rozdziale dwunastym, wersetach piętnaście szesnaście. Weselcie się z tymi, którzy się weselą, płaczcie z tymi, którzy płaczą. Bądźcie zgodni we wzajemnych uczuciach, nie gońcie za wielkością, lecz niech was pociąga to, co pokorne. Nie uważajcie sami siebie za mądrych. Z kolei w pierwszym liście do Koryntian w rozdziale dziewiątym od wersetu dziewiętnastego. Tak więc, nie zależąc od nikogo, stałem się niewolnikiem wszystkich, aby tym liczniejsi byli ci, których pozyskam. Dla Żydów stałem się jak Żyd, aby pozyskać Żydów. Dla tych, co są pod prawem, byłem jak ten, który jest pod prawem, choć w rzeczywistości nie byłem pod prawem, by pozyskać tych, co pozostali pod prawem. Dla niepodlegających prawu byłem jak niepodlegający prawu, nie będąc zresztą wolnym od prawa Bożego, lecz podlegającym prawu Chrystusowemu, by pozyskać tych, którzy nie są pod prawem. Dla słabych stałem się jak słaby, by pozyskać słabych. Stałem się wszystkim dla wszystkich, żeby w ogóle ocalić przynajmniej niektórych. Wszystko zaś czynię dla Ewangelii, aby mieć w niej swój udział. Zacytowany tekst z księgi proroka Ezekiela ilustruje to dobitnie, ten kontrast między dobrym pasterzem, który oddaje swoje życie za owce, a najemnikami, którzy się nie troszczą o nie. Z kolei wezwania świętego Pawła są dobrą ilustracją, jak można teraz aplikować postawę dobrego pasterza w życiu pastoralnym, w życiu duszpasterskim, w naszym również życiu personalnym. Pragnę wszystkim życzyć miłej i owocnej refleksji nad tym fragmentem Ewangelii. Szczęść Boże.